Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na tag, tag, który się nazywa numer jeden w mojej kosmetyczce. Otagowała mnie Justyna z kanału Makeup and Look. Dziękuję Ci bardzo, kochana. Oczywiście filmik Justyny, link do filmiku Justyny będziecie mieli w opisie pod tym filmikiem. Tag jest bardzo fajny, jest czternaście kategorii. No także co, kochani, także zaczynajmy. Kategoria pierwsza to krem. I przyniosłam trzy. Przyniosłam krem pod oczy. Jest to zdecydowanie mój ulubieniec. Jest to Dermika Biogenic z ektoiną. Krem maska redukujący zmarszczki do całodobowej pielęgnacji skóry wokół oczu. Cudownie nawilża, sprawdza się też pod makijaż. Także taki krem, już Wam o nim mówiłam. E, Następnym kremem jest krem z Yves Rocher Elixir siedem dziewięć, e, którego używam na dzień, jak wiecie, z jednego z moich ostatnich filmików o właśnie pielęgnacji mojej twarzy. E, On również y, mm, sprawdza się pod makijaż i jest to energizujący krem młodości na dzień do skóry normalnej i mieszanej piętnaście mililitrów. Bardzo, bardzo fajny, bardzo wydajny, piękny zapach, jak mówiłam, pod makijaż, bardzo fajnie, mm, bardzo fajnie działa po prostu. I trzecim kremikiem ostatnim jest Eveline Cosmetics Fresh and Soft Basic Program, matujący krem nawilżający, którego również używam na dzień, który również świetnie działa pod makijaż. Ehm, także tak, o tym kremie też już Wam mówiłam. Mogę Wam zdradzić rąbka tajemnicy, że chyba odkryłam coś super do kremowania twarzy na noc, nawilżania, ale jeszcze poczekam na aż go trochę dłużej potestuję i dam Wam znać. Ehm, dobra, druga kategoria jest to podkład. I tutaj zdecydowanie jest Avon idealny kolor, u mnie medium beige. E, używam go niemalże codziennie, czasami na zmianę z B B kremem z Yves Rocher. E, podkład super, podkład lekki, mam go teraz na buzi. E, ostatnie trzy dni są u nas upalne, także świetnie się, świetnie, ym, się sprawdza w takiej pogodzie. Ym, nie waży się, ym, nie robi nam efektu maski. I, i co? I bardzo fajnie się utrzymuje właśnie w takich y, y, większych temperaturach ciepła, y, gdzie się pocimy, on zostaje na miejscu. I jego też jest y, test na moim kanale. Y, trójeczka, korektor. I tutaj jeżeli chodzi o maskowanie różnych wyprysków, różnych niespodzianek na mojej twarzy, jest to zdecydowanie korektor cztery w jednym z Wibo. Mamy cztery kolorki: różowy maskuje sińce pod oczami, zielony kamufluje popękane naczynka, jasny beż na wypryski, a ciemny beż modeluje kształt twarzy. E, jeżeli chodzi o to, to różowa część bardzo fajna.
E, jasną część to mm, używam jak już to pod oczy, natomiast on czasami lubi się zebrać nam tutaj w tych zmarszczkach. E, ja tego używam, em, tego ciemnego brązu używam na niedoskonałości, ponieważ ten jest dla mnie za jasny. E, chyba że nie mam żadnego podkładu, to mieszam po prostu te dwa odcienie, ten jasny i ten brąz. No zielonego jeszcze nie testowałam, to jest trochę pokiereszowany, yy, bo ja po prostu nie mam popękanych, bo ja po prostu nie mam popękanych naczynek. I, no i nie potrzebuję go używać, ale naprawdę bardzo fajne, a kosztuje coś chyba około piętnaście złotych w Rossmannie, więc jak na praktycznie cztery korektory, to, to jest to super cena. A jeżeli chodzi o korektor typowo pod oczy, mam go również dzisiaj, jest to korektor mm, rozświetlający, ja mam w kolorze beżowym. Jest to korektor w pędzelku. Jest on dość ciemny, znaczy ciemny, nie jest, jest w kolorze mojego podkładu, o, delikatnie jaśniejszy, natomiast nie jest za ciemny, mam go teraz pod oczami, rozświetlam nim też tutaj brodę nad ustami, nos i, i czoło. I możecie zobaczyć, że nic mi się nie zbiera, kompletnie nic pod, pod okiem w zmarszczkach, także naprawdę ekstra, ekstra produkt, bardzo Wam go e, polecam, bo no po prostu jeżeli ma, e, jak na korektor w tej formie ma dobre krycie, ma dość mocne krycie, no natomiast jeżeli ktoś ma bardzo duże sińce pod oczami, no to tego nie zakryje, ale na te takie moje to daje radę. E, kategoria czwarta, puder. E, I tutaj też mam e, dwa pudry. E, jeden jest to puder ze Stilly, nie wiem czy tu się wyostrzy, Angel Light. E, on jest dość jasny. E, on jest dość jasny, ja nim dzisiaj, jak mówiłam, mam całą buzię. E, to jest odcień A i on ma S P F dwadzieścia sześć. Em, natomiast ja go bardzo lubię też używać tylko i wyłącznie pod oczy, ponieważ jest jaśniejszy. Em, matuje twarz na dość długo, bo w ciągu dnia nie muszę przypudrowywać, góra raz. Em, a drugi puder jest to puder z Synergen, mm, którego ja bardzo lubię. E, ja, to jest numerek czwarty. Tak, i ja tego pudru bardzo lubię używać na resztę mojej twarzy. Em, jest świetny, em, myślę, że tutaj nie trzeba go za bardzo przedstawiać, bo wszyscy dobrze go znają. Dla mnie naprawdę puder numer jeden. Em, ulubiony z ulubionych. Dalej cienie. E, I będą to cienie, paletka z, z Revlonu, em, którą ostatnio używam non-stop. Em, tak się ona prezentuje. Bardzo, bardzo em, fajne cienie. Mam nimi również dzisiaj makijaż zrobiony. E, praktycznie codziennie robię taki właśnie codzienny makijaż, robię tymi em, cieniami. Ja je dostałam od mojej cioci. Em, I dla mnie cienie bombastyczne. Kolejna kategoria, kategoria szósta to eyeliner. E, I tutaj nie przyniosłam nic, ponieważ e, <laughs> mój eyeliner, który bardzo lubię, e, został w Polsce.
Ale jest to albo Wibo, albo Lovely. W pędzelku, taki co wiecie, ma ten kałamarz, czy co, co tam się zwie. Taki właśnie, tak, no, no niestety został w Polsce, nie mam wam jakiego pokazać, bo tutaj innego nie mam, czekam na tamten. Um, dalej, tusz. I tutaj <laughs> też mam dwa, słuchajcie. Dwa moje ulubione, mój w ogóle ulubieniec Forever Ever jest Yves Rocher Sexy Pulp. Ubóstwiam go, wielbię, czczę, śnię o nim po nocach. Z taką mega wielką, słuchajcie, szczotą. Um, tu mam już akurat końcówę tego yy, i w Polsce mam nowe opakowanie, wkrótce przy mnie będzie. Tak, yy, i uściskam, wycałuję, także taki Sexy Pulp, oczywiście w kolorze czarnym. Um, a drugi, którego teraz używam praktycznie codziennie i mam go również dzisiaj, jest też jego um, test na moim kanale, jest to Collection dwa tysiące. E, jeszcze jak właśnie nie zmienili nazwy Skylash. Um, taka maskara, oczywiście czarna, z silikonową szczoteczką, ta już jest y, mniejsza. Y, bardzo fajny tusz, bardzo fajnie wydłuża rzęsy i w miarę dobrze schodzi. Y, nie osypuje się też w ciągu dnia, tak jak ten Yves Rocher, także superaśne. Dalej kosmetyk do brwi i tutaj jest y, moja kredka z Golden Rose, taka ze szczoteczką. To jest numerek sto jeden. Mam nim również dzisiaj pod tą kredką podkreślone moje brwi. Już Wam pokazuję, jaki to jest kolor tu na ręce. O. To jest taki ciemny, ciemny szary, nie, taki jasna czerń. O, powiedziałabym jasna czerń, taka mocna, intensywna, że wiecie, że po prostu hello, co ty sobie zrobiłaś z brwiami, tylko taka bardzo fajna. Um, I pędzelek, y, znaczy grzebyszek, ale o ile się nie mylę, zmienili go. Jest mniejszy i twardszy, także no teraz nie do końca mi się sprawdza, bo za bardzo mi wyczesuje um, ten kolor, że czasami się robią takie po prostu jaśniejsze paski, więc ja sobie je przeczesuję inną szczoteczką, ale taka kredzia i ona jest bardzo tania, bo kosztuje mniej niż dychę, także nie wiem, coś koło ósemki, nie pamiętam dokładnie. Um, dalej bronzer. I ostatnimi czasy są to perełki z Sunkissed. Mm, czy one mają jakiś kolor? Nie, nie mają. Ehm, akurat dzisiaj ich nie mam, dzisiaj mam co innego na buzi, ale są to perełki, już ledwo zipią, muszę sobie kupić następne, tak malutko mi ich już zostało. Bardzo fajne, da się nimi jakby stopniować to brązowanie, e, nie ma opcji, żeby się sobie nimi zrobiły krzywdę. E, także ja bardzo polecam, jest to tani produkt, a zarazem dobry. Dalej róż i róż jest to Lady Code Belle. Taki róż bez numerku, taki jasny, tutaj już się prawie dokopuję dna. Taki tak, muszę sobie paznokcie zrobić. <laughs> Także taki róż, dzisiaj też go akurat nie mam, się nie mam na twarzy żadnego różu, ale najczęściej właśnie mam ten. Dalej rozświetlacz i rozświetlacz z Funciaka, z firmy Funciakowej. Taki bardzo fajny z pędzelkiem, który trochę się rozkracza już, ale, ale jest spoko. I Wam może pokażę na ręce.
On, słuchajcie, jest fajny, bo on nie ma w sobie y, brokatu. Tutaj Wam pokażę, widzicie? O, on nie ma w sobie brokatu. Jak ja go wklepuję, rozsmarowuję bądź cokolwiek, to zaraz Wam pokażę, jaki to robi efekt. O, mam nadzieję, że to zobaczycie. Efekt po prostu super. E, bardzo fajnie, fajnie nam e, rozświetla nasze kości policzkowe. E, dalej pomadka. Mm, I pomadka ostatnio mój ulubieniec, pomadka z Moi w kolorku czternastym. Jest to taka, taki przepiękny kola, koral, pomarańcz, yy, po prostu cudowna. Miałam ją yy, w poprzednim filmiku wczoraj dokładnie to, znaczy wczoraj kręciłam dla Was vloga, to miałam tą pomadkę i ona jest po prostu boska, świetna pigmentacja, nawilżenie. Te pomadki naprawdę są mega ekstra super, że dupę urywa dosłownie. I dalej błyszczyk. I błyszczyk tutaj mam z Moi, mam go również dzisiaj na ustach. I jest to mm, Let's Meet, szukam koloru. Słuchajcie, i nie widzę. Słuchajcie, no nie ma, nie ma koloru, natomiast to jest taki nude. Jak możecie zobaczyć też na ustach. Tutaj Wam też gichnę słocza, a co mi tam? Jest to przepiękny taki nude, ale ma w sobie coś krzty z brzoskwini. Także, także tak, też bardzo, bardzo mm, ładny. I się nie klei, czego ja nienawidzę u błyszczyków, jak się błyszczyki kleją, on się nie klei. I ostatnia kategoria, czternasta, pielęgnacja ust. Jest to Avon Care Protecting z, z S P F-em piętnaście, z winogronami, tak, z olejkiem z pestek winogron i z witaminą E. Bardzo fajny produkt, już mam końcówkę, także możecie się rozejrzeć za czymś nowym, ale ogólnie Wam polecam, bardzo fajnie nawilża nasze usteczka. Mm, także dobra, kochani, to były wszystkie odpowiedzi moje na te pytania. E, mam nadzieję, że tak się Wam spodobało. Ja zapraszam e, wszystkich do zabawy. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmikach. Buziaki, pa!